Podobno zmarli nie snują opowieści i nie zdradzają swoich sekretów. Czy na pewno? Kochani, w bezsenną środę zapraszam Was na premierową recenzję najnowszej powieści Stephena Kinga, czyli Później. Hej, hej, moi drodzy, w ten mroczny, jakże tajemniczy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Przed Wami, kochani, Później Stephena Kinga, wielkobukowy patronat, bezsenny patronat od wydawnictwa Albatros i najnowsza powieść Króla Horroru. Powieść nostalgiczna, powieść nieco przygnębiająca, mieszanka kryminalno... horrorowa, tak można to nazwać. Łączy w sobie tego starego, dobrego Kinga, którego tak kochamy, którego tak wspominamy, z tym nowszym Kingiem, takim bardziej w duchu Joyland. Później to opowieść o dorastaniu, o niezwykłym darze, a może przekleństwie, a także o tym, co wydaje się tutaj najbardziej oczywiste, a mianowicie największymi potworami są ludzie. Posłuchajcie. Jamie Conklin nie jest zwyczajnym dzieckiem, a to dlatego, że od najmłodszych lat widuje duchy. Duchy osób zmarłych, śmiercią naturalną, śmiercią nagłą, śmiercią tragiczną. Duchy sąsiadów, ofiary wypadków albo morderców. Pewnego dnia Jamie swoim niezwykłym darem musi wesprzeć swoją własną mamę. Ale nie spodziewa się jednak, że ten jeden moment, ta jedna chwila naznaczą kolejne lata jego życia. Następnym razem bowiem ktoś inny będzie próbował go wykorzystać, a Jamie zostanie wplątany w iście kryminalną, pełną tajemnic intrygę. Przy zapowiedziach powieści Później wielu czytelników podejrzewało, że Stephen King wykorzystał tutaj pomysł M. Night Shyamalana z Szóstego Zmysłu. I faktycznie z początku mogłoby się tak wydawać, chłopak przecież widzi duchy, a jednak z czasem okazuje się, że ten pomysł i ta intryga z tamtym Szóstym Zmysłem nie mają nic wspólnego. Dzieciak faktycznie widzi tutaj duchy, jednak kontroluje te swoje widzenia w taki sposób, by nie angażować się wtedy, kiedy nie musi. Jest szczęśliwym chłopcem, otaczają go przyjaciele, dba o niego kochająca mama i chociaż jak to w życiu pojawiają się te wzloty i upadki, to jednak jego życie, pomimo tego nietypowego jakże daru, wydaje się dość stabilne. Oczywiście do czasu, dlatego że przyjdzie moment kryzysu, przyjdzie moment swoistej anomalii, który naznaczy życie Jamie'ego na kolejne lata. Ten moment stanie się punktem zaczepienia dla całej fabuły powieści i otoczy ją spójnym, fabularnym kokonem. Warto jednak zaznaczyć, że Stephen King w Później donikąd się nie spieszy. Ba, on, słuchajcie, nawet celowo zwalnia, celowo hamuje. Nawet ta intryga, do której wszystko zmierza, również ona nie pędzi na złamanie karku. Ona się dzieje, przytrafia, a my podążamy za nią. Wprowadza czytelnika w świat Jamie'ego, pokazuje ten świat jego oczami, pozwala go obejrzeć z perspektywy lat, a jednocześnie ukazuje, jak dziwnym doświadczeniem jest obcowanie ze śmiercią od najmłodszych lat. Dość szybko, jak możecie się domyślić, pojawia się cień nostalgii, cień melancholii, cień śmierci. Śmierci, od której nie można uciec, choćbyśmy bardzo mocno chcieli. I słuchajcie, my ten klimat, tę atmosferę już dobrze znamy. Znamy ją z jednej z poprzednich powieści Stephena Kinga, która również oryginalnie wyszła ze stajni Hard Case Crime, czyli z Joyland. I w Później King również nie straszy, a przynajmniej nie straszy w tym typowym wymiarze straszności. Stworzył jednak nieprzypadkowo tutaj atmosferę śmierci wygłodniałej, czyhającej, snującej się między żywymi. Od tego poczucia sączącego się cienia nie można po prostu uciec, on z nami jest przez całą lekturę później. Tym samym można od razu zauważyć, że później kontynuuje właśnie tamtą myśl, zahaczoną już w Joyland, to poczucie przemijającego czasu i pojawiająca się u czytelnika narastająca melancholia. Kto z Was czekał na tego dobrego, starego Kinga, który, słuchajcie, snuje opowieść o dorastaniu i o tajemnicach życia? Kochani, później Was nie zawiedzie, no nie ma takiej opcji. Kto jednak czekał na opowieść straszną, mroczną, skrzącą się typową horrorową grozą, ten no nie doczeka się tego właśnie w najnowszej powieści Kinga. Wniosek z tej lektury, kochani, pozostaje jeden. Później sprawdzi się zarówno dla miłośników tego starego, dobrego Kinga, ale także dla tych, którzy dopiero rozpoczynają przygodę z mistrzem, dlatego że w później znajdziecie wszystko, co u Kinga najlepsze po prostu. I słuchajcie, są tutaj duchy. Jest tutaj straszność, ale te duchy odwracają naszą uwagę od tych największych możliwych potworów, a tymi zawsze są ludzie. Czytajcie później, sięgajcie po nowego Stephena Kinga, nie zawiedziecie się. Tak myślę. O. Kochani, a teraz razem z wydawnictwem Albatros zapraszamy Was na konkurs. Jeden egzemplarz później do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: Stephen King, z czym najbardziej Wam się kojarzy i skąd właśnie takie skojarzenie? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca marca, ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki konkursu pojawią się podpięte w komentarzu pod filmem. Jestem niesamowicie szczęśliwa, że mogę patronować później Stephena Kinga. To jest niesamowita powieść. To jest właśnie taki King, na którego czekałam. To jest King, który przypomniał mi Ciało, taką nowelę, którą można znać również z ekranizacji Stand By Me. Przypomniał mi Joyland, który był niesamowicie melancholijny, nostalgiczny. To była najsmutniejsza powieść Stephena Kinga dla mnie do tej pory. Przypomniał mi takie historie, które bardzo oddziałują na naszą duszę, które opowiadają właśnie o istocie życia i o istocie śmierci.
O tym jest właśnie Później. Niesamowita powieść, dla mnie naprawdę perełka tegoroczna. Jestem niesamowicie dumna, że mogę jej patronować, raz jeszcze Wam to powiem. Kochani, jeżeli chcielibyście o Później poczytać, to zaglądajcie również na bloga Wielkiego Buka. I kochani, oczywiście dzielcie się ze mną wrażeniami z lektury, jeżeli już przeczytacie Później, albo czy zamierzacie przeczytać Później. Dawajcie mi znać, a my, kochani, widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to kochani, zapraszam Was na trzydzieści trzy premiery marca, w tym Moc Horroru. Zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Jest środa, środy są bezsenne, to znaczy, że rozmawiamy o horrorze i o grozie. Rozejrzyjcie się, jeśli Wam się tu spodoba. Zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!